ja, ja.
Mm.
Kurczy byk. To trzeba tak. O. No i idealnie, nie?
Co? To idealnie.
Nic.
O.
Czemu bez korony?
Chcesz go bez korony?
Z koroną.
Nie, bo ja tu jestem królem, a jako jedyny.
No dobra, mogę mieć bez korony. W ćwiczeniach! Optymal. Dynamic F P.
No, tobie na priv wyślę, jak chcesz. G, G.
G, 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 G.
Czekaj, pierwsze coś wyślę, żeby... O, dobra. Prześlij plik.
Perspective. Optibox.
Czekaj. O nie, to nie to.
What the hell? Co?
Nie. To jest z koroną.
No. Za dwu...
To masz bez korony. Wysłałem ci już. Halo, Rudy. Rudy.
Pokojo, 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 jo, jo.
Wysłałem ci, nie wiem, czy zauważyłeś.
Patrzymy. Coś mi, kofer mi coś wysłał.